Siemaneczko, dzisiaj kolejny odcinek z łaźni, a jest ze mną. Przedstawiać się.
No, siemano, Rzeznik Adrian.
Siema, z tej strony Alen.
No. Słyszałem, wyjaśnię mi zasady.
Dobra. Ja stoję, położę kosa.
We, we.
Mnie nikt nie będzie bił.
Od razu mówię, że dzisiaj coś mój taki net y, trochę rudy, że tak ping trochę wysoki jest ogólnie. O, jest trop, jest trop, jest P H, jest P H. No jak on mi ucieka? Ale lagi mam. O kurna.
Kogo gonisz?
Goniłem cały czas i nie mogłem, nie mogłem go złapać. Przez te lagi. I P H mi już ktoś tu zabrał, bambiciel.
A co, ile osób tam jest?
Konek.
O, pozdrawiam Phila Spectora.
Dużo osób?
Feles. O kurde, auto, odśwież...
Ogólnie...
auto odświeżanie miałem i wywaliło mnie z łaźni.
Tak.
Żartuję. <laughs>
O, dzięki, że przypomniałeś. Ale chyba za auto odświeżanie też wywala?
No.
Uuu. To też w sumie jak ja tu widzę, to tu nie ma się z kim bić, bo tu już takie koksy są wyrosły. Tydzień nie grałem. Czy trochę więcej, no przyznam się.
Bierz, bierz bambiciela.
Bambiciel cię zjedzie. Tancio. Tancio, nie bierz bambiciela, bo cię zjedzie. Weź go rzeźnik, zadaj bambiciela, żeby się nie spłakał. A co? Inspektor tam wbił na łaźnie?
Mhm.
Zadaj gnoja.
Nie, pisał, o.
O, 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 o.
Upsher.
Ja tam wbiję osiem pięć i wpadnę i go zdedam gnoja.
Upser, Upser cię bije, Tancio.
Wiem o tym.
Uklep go. Uklep go.
On ma siedemdziesiąt cztery, a dziewięćdziesiąt dwa na razie.
Uklep go jak psa.
O, dotyk mu weszedł.
Niech zdycha.
O. Ma pięć lat czy cztery, nie?
A to jest, a ty Upser, tego nie ogarniesz. On będzie miał, on będzie miał trzysta lega i tak będzie do stu procent ze mną klepał.
Chyba będę pierwszym albo drugim zawodnikiem, który
Ty! Mietek, czekajcie, Mietek, idea Mietka.
odpadnie z łaźni.
<laughs>
<laughs>
Tak, tak, Mietek, widzę właśnie jak jest.
Sześć minut temu, nie wierzę.
Dołaź z łaźni, tepa się do Antaru, uciekaj.
No i kolejny dotyk mu wszedł. Przegram z nim.
Kurde. Mogłem bić Upsera, ale go nie biję.
Bij Bambiciela teraz, stary. Dawaj go, Mela.
Mietek Żul pojawi się Fardeder.
Dawaj pierw Bambiciela, żeby Bambiciel nie wygrał, bo jak on wygra, to stary przecież taki spam będzie u mnie.
Kurde.
A widzicie, to nieżywa legenda. O, o, poszedł po kogoś znowu. Upser po kogoś idzie.
No ja już padłem.
Się...
Ale tak haniebnie.
Upser bije kogoś, ty.
On tam wchodzi na tą łaźnię codziennie. Co tydzień.
O, od razu tu w tym filmie obiecuję wam, że za tydzień już będzie nowa zbroja. Bo już będę kupował, dowiecie się jaką. Ale to chyba raczej wiadome. No Adi, padłeś. Tak, tak, tak.
No.
To z kostka kupujesz to?
Może.
<laughs>
Taka niespodzianka miała być.
Kupuj, chłopie.
Ale, ale wyjdzie jak zawsze.
No. O, Bambiciel. Na, Bambiciel teraz, ty, Bambiciel stanął na Tezo. Apser chciał go zaatakować, zaatakował Teza. Teraz ten Bambiciel stanął na mnie, Apser będzie chciał mnie zaatakować, zaatakować Bambiciela, zaatakuje mnie. <laughs> Bambiciel się chowa.
Ale może na, może na tabie cię wybierze.
Co ty? Dawaj Bambiciela, bo Bambiciel to gnój. I potem stary będzie spam, że wygrałem, wygrałem.
Nawet Boga nie musiałem zakładać, bo to <laughs> z tamtego tygodnia było. Dobra, mi się wydaje, że taki krótki odcinek zakończymy na tym. A po prostu w opisie tam napiszę wam, kto wygrał. Ale to wiadomo, że Rzeznik Adrian wygra.
<laughs>
Nie ma, nie ma mocnych jak na razie na niego. Zobaczymy za tydzień.
Wątpię, wątpię. Wątpię, ale...
Zobaczymy, jak wbije A R R.
Dzięki Tancio, dzięki Tancio za ten, za takie słowne poparcie dla mojej skromnej, dla mojej skromnej osoby.
No. No wiadomo.
Mam nadzieję, że
Taki do, do, doping na twoje skromny ekwipunek.
mam nadzieję, że moje umki pod dotyk i cztery pierki z Mazura zrobią swoje.
No, dokładnie. Dobra, trzymajcie się, cześć.
No, na razie.
No cześć.